Zadanie szesnaste. Dany jest ciąg A N określony wzorem A N równa się trzy n minus jeden dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden. Dokończ zdanie tak, aby było prawdziwe. Wybierz odpowiedź A, B albo C oraz jej uzasadnienie jeden, dwa lub trzy. Ciąg A N jest i mamy odpowiedzieć, czy on jest rosnący, malejący czy stały. I ponieważ dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden, A N plus jeden minus A N jest równe minus jeden albo zero albo trzy. No to zacznijmy od policzenia sobie A N plus pierwszego wyrazu, czyli wszędzie w miejsce n podstawiam n plus jeden, czyli będziemy mieli trzy n plus jeden minus jeden, opuszczamy nawias, mamy trzy n plus trzy minus jeden, czyli trzy n plus dwa. No i teraz obliczamy tą różnicę. A n plus jeden minus A n to jest trzy n plus dwa minus trzy n minus jeden. Otrzymujemy trzy n plus dwa. Przed nawiasem był minus, więc pamiętamy o zmianie znaków na przeciwne, czyli mamy trzy n plus jeden i to jest równe, trzy n nam się skróci, dwa plus jeden to jest trzy, czyli na pewno mamy uzasadnienie trzecie. I teraz jeżeli różnica dwóch kolejnych wyrazów w ciągu jest liczbą dodatnią, czyli jeżeli od A N plus jeden odejmiemy A N i wychodzi nam liczba dodatnia, to jest to ciąg rosnący, czyli będzie to odpowiedź A trzy. Tak dla przypomnienia, jeżeli ta różnica wyszłaby nam liczbą ujemną, to byłby to ciąg malejący, a jeżeli wyszłoby nam zero, to byłby to ciąg stały. Drugi podpunkt tego zadania. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Najmniejszą wartością n, dla której wyraz A N jest większy od dwudziestu pięciu jest. Czyli chcemy otrzymać, żeby A N było większe od dwudziestu pięciu. Podstawiamy za A N trzy n minus jeden jest większe od dwudziestu pięciu i rozwiązujemy taką prostą nierówność. Czyli mamy trzy n jest większe, przenosimy minus jeden i zmieniamy znak, czyli mamy dwadzieścia pięć plus jeden. trzy n jest większe od dwudziestu sześciu, czyli n jest większe od ośmiu i dwóch trzecich. Wiemy oczywiście, że n jest liczbą naturalną, więc najmniejsza wartość n, dla której wyraz będzie większy od dwudziestu pięciu, to będzie wyraz dziewiąty. To jest test, więc jeżeli ktoś nie byłby pewny, czy tutaj ma zaznaczyć dziewięć czy osiem, to mógłby sobie podstawić, wyliczyć ósmy i dziewiąty wyraz i na tej podstawie sprawdzić, który jest większy od dwudziestu pięciu.
No i mamy jeszcze trzeci podpunkt w tym zadaniu. Suma n początkowych wyrazów ciągu jest równa pięćdziesiąt siedem dla n równego. No i też mamy wybrać jedną spośród czterech odpowiedzi. Chcemy policzyć sumę n początkowych wyrazów ciągu. Możemy zauważyć, że kolejne wyrazy ciągu różnią się od siebie o trzy. No bo mamy a jeden to będzie dwa, a dwa to będzie trzy razy dwa minus jeden, czyli sześć minus jeden, czyli pięć. Kolejny wyraz to będzie a trzy, czyli trzy razy trzy minus jeden, czyli dziewięć minus jeden, czyli osiem i tak dalej. Więc możemy dodawać teraz kolejne wyrazy. No i dwa pierwsze wyrazy to jest dwa plus pięć, suma wynosi siedem. Kolejne wyrazy to mamy dwa plus pięć plus osiem i to jest równe piętnaście. Później mamy dwa plus pięć plus osiem plus jedenaście i to jest równe dwadzieścia sześć. Już nie będę tej sumy przepisywała, bo mogę w kolejnym kroku sobie zapisać, że to jest dwadzieścia sześć plus czternaście i to jest równe czterdzieści. Później mamy czterdzieści plus siedemnaście i to jest równe pięćdziesiąt siedem, czyli suma, której ja szukałam. No to sprawdźmy, żeby się nie pomylić. Tutaj dodawaliśmy dwa wyrazy ciągu. Tutaj było trzy, cztery, pięć i sześć. I to będzie nasza odpowiedź.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.